Portal WWL24, Aurelia Sobczak. Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że Państwo jesteście dzisiaj z nami, bo będziemy mówili o rzeczach przyrodniczych, bardzo pięknych, o inwestycjach, czyli o tym, co nas wszystkich bardzo interesuje, jak również o historii. A gdzie ja Państwa dzisiaj zabieram? Zabieram Państwa do gminy Klembów. Ze mną w studio wójt gminy, pan Rafał Mathiak.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie wójcie, tak jak już powiedziałam, gmina bardzo malownicza, ale jednocześnie bardzo wiekowa, bo badania archeologiczne potwierdziły tą wiekowość. Została znaleziona gliniana urna, która jest z czasów pogańskich. Mało tego, mury budynków i droga brukowa z wieku X-XI, czyli bardzo stara droga. A jak to się ma do dzisiejszych inwestycji? Bo wiadomo, że w gminie Klembów się buduje, buduje, buduje i inwestycji jest też bardzo dużo.
Tak, warto dodać, że w Klembowie była najstarsza parafia w regionie, obejmująca swoim zakresem, no, myślę, że pół powiatu. Natomiast współcześnie no, te drogi są już w zdecydowanie lepszym stanie. Cały czas rozbudowujemy tą sieć nowoczesnych i bezpiecznych dróg. Również w tym roku.
I te drogi gdzie powstaną?
W tym roku budujemy ponad 7 kilometrów dróg w 6 różnych miejscach. Są to kluczowe miejsca dla układu komunikacyjnego gminy. Pozwolę sobie wymienić. Przede wszystkim łączymy Tłuszcz z Kruszem. Połączymy dwie miejscowości piękną, nową drogą, dzięki której mieszkańcy Krusza zyskają szybki dostęp do stacji kolejowej, do sklepów, do instytucji w Tłuszczu. Tu warto dodać, że robimy tę inwestycję razem z gminą Tłuszcz i wspólnie też z Tłuszczem otrzymaliśmy dofinansowanie na budowę tej drogi. Inna droga, również znacząca.
Ale ta droga to jest taka jedność i taka braterskość, bo niech pan zobaczy, co się dzieje, że mieszkańcy powiatu wołomińskiego z pana gminy będą mogli pojechać do Tłuszcza, odwiedzić pałac w Chrzęsnym, natomiast ci z gminy Tłuszcz będą mogli przyjechać do gminy Klembów i podziwiać na przykład właśnie ten zabytkowy kościół,
Tak. Tak. Serdecznie zapraszam.
albo na przykład odwiedzić dom świętej Faustyny.
Tak. Serdecznie zapraszam również.
No dobrze. Co jeszcze pan by takiego ciekawego chciał powiedzieć i nas, do czego chciałby pan jeszcze zachęcić, jeżeli chodzi o pana gminę?
Mhm. To jeszcze dokończę chwileczkę o tych drogach, bo to rzeczywiście znaczący wydatek w tym roku w naszej gminie.
Proszę bardzo.
Budujemy ulicę Długą w Michałowie. Była to ostatnia miejscowość w gminie, która przez swoją miejscowość jeszcze posiadała drogę gruntową. W tej chwili prawie 3 km asfaltu tam budujemy.
Mhm.
Budujemy również ulicę Ogrodową w Klembowie, ulicę Przytorową w Ostrówku oraz też taką znaczącą drogę łączącą dwie miejscowości między Rozszczepem a Wolą Rasztowską. Przy okazji też dodam, że na budowę tych dróg otrzymaliśmy już w tej chwili prawie 1 600 000 złotych dofinansowania z różnych źródeł. Ten rok jest rekordowy, jeśli chodzi o inwestycje, bo w tej chwili łącznie na wszelkie działania inwestycyjne przeznaczamy już ponad 18 milionów złotych, co
Mhm. Oj, to rzeczywiście gmina się rozwija bardzo.
w naszej gminie jest znaczącą kwotą, tak jak powiedziałem, rekordową w ostatnich 10 latach. Rozpoczynamy też, myślę, że największą i najdroższą inwestycję w najbliższym czasie, czyli rozbudowę szkoły podstawowej w Dobczynie wraz z budową sali gimnastycznej. Szkoła w Dobczynie w tej chwili pęka w szwach, dzieci przybywa, mieszkańców przybywa.
Mhm. No jak się gmina rozwija, rozrasta, jak jest tak wspaniale i pięknie, coraz więcej mieszkańców, coraz więcej dzieci.
Tak, <clears throat> dzieci nam przybywa, nie tylko w tej szkole, ale również w pozostałych. Stąd decyzja podjęta już parę lat temu o rozbudowie tej szkoły. W tej chwili, właśnie przedwczoraj przekazaliśmy teren budowy wykonawcy. Wykonawca ma 17 miesięcy na wykonanie inwestycji, która będzie kosztowała prawie 10 milionów złotych.
Mhm. A jeszcze Pałac Woli Rasztowskiej, bo to mnie bardzo interesuje, co tam się dzieje.
Tak, tak. No w tej chwili już można zobaczyć pierwsze efekty naszych prac. Przejeżdżając, można zobaczyć właściwie nowy, piękny park przypałacowy. Jest to też duża inwestycja, którą rozpoczęliśmy w zeszłym roku, która ma na celu rewitalizację ponad 6-hektarowego parku, zabytkowego parku przy pałacu oraz rewitalizujemy piwnicę w tym pałacu. Te prace w parku są już na ukończeniu, w piwnicach jeszcze trwają. Myślę, że w sezonie wakacyjnym będziemy mogli zaprosić mieszkańców, ale też i gości do odwiedzenia naszego parku oraz zrewitalizowanych piwnic. Na tę inwestycję również otrzymaliśmy dofinansowanie środków europejskich w kwocie ponad 1 300 000 złotych.
To cudownie. Pięknie, że ten park będzie taki wspaniały. Szanowni Państwo, będzie się można przechadzać i poczuć epokę, bo proszę pamiętać, że legenda głosi, że ten pałac został pobudowany jako letnia rezydencja Jana III Sobieskiego i jest to bardzo możliwe.
Tak. Mhm. Tak.
Wcale to nie musi być legenda, bo wiadomo, że Jan III Sobieski uwielbiał polowania, a te lasy tutaj wkoło były bardzo, że tak powiem, bogate i obfite w zwierzynę. No dobrze, a jeżeli jeszcze mówimy o takich atrakcjach i o turystyce i o tych lasach i parkach, to przecież gmina Klembów jest bardzo bogata przyrodniczo, bo ten rezerwat przyrody Dębina.
Tak, tak.
Zupełnie niezwykły I niesamowite, jeżeli ktoś kocha przyrodę i chce przyjechać, zakocha się w tym rezerwacie i mówi: nie, nie, to jest za mało jeden dzień, za mało jeden dzień, żeby tutaj zostać, chcę pobyć dłużej. I jest taka możliwość, bo jak już powiedziałam, przy domu Świętej Faustyny jest dom pielgrzyma, czyli można zostać dłużej, ale wiem, że Klembów jest również bogaty w bazę noclegową.
Tak. Tak, od pewnego czasu ta baza noclegowa rozbudowała się właśnie o wspomniany Dom Pielgrzyma, ale też i o prywatny obiekt pod nazwą Dwór Klembów, przepięknie ulokowany w środku lasu i wiem, że goście bardzo sobie cenią pobyt w tym obiekcie.
Ja też wiem, że sobie cenią smaczną kuchnię.
Tak, też polecam.
O właśnie, a propos polecenia. Panie wójcie, bo pan jest bardzo otwartym człowiekiem, serdecznym, miłującym swoją gminę i mieszkańców. I wiem, że pan również poleca książki. Jest pan czytelnikiem rocznie. Sam pan mi się przyznał tutaj wcześniej, że czyta pan 50 książek i te, które najbardziej pana zachwycą, zafascynują, to zawsze pan poleca jeszcze mieszkańcom.
50 książek.
Co teraz by pan polecił? Jakie książki?
Teraz ostatnio poleciłem autobiografię Kuby Wojewódzkiego.
O!
Myślę, że bardzo kontrowersyjna osoba, ale myślę, że warto się zapoznać z jego.
Warto, szczególnie jeżeli pan chce zachęcić do czytania ludzi młodych, <laughs> bo jednak jest Wojewódzki jakąś ikoną dla tych ludzi młodych, więc możemy też przyczynić się do tego w tym momencie, że rozpowszechnimy czytelnictwo w gminie Klembów i nie tylko, w powiecie wołomińskim.
Tak, tak, tak.
Dobrze, ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której chciałam z panem porozmawiać. Bieg Cichociemnych. I to już będzie w tym roku 9.
9. edycja.
edycja.
Mhm.
Bardzo długa tradycja. Proszę powiedzieć coś o tym biegu więcej.
Tak.
Kiedy on się odbędzie, skąd startujemy, kogo pan zaprasza?
Serdecznie zapraszam wszystkich, zarówno biegaczy, jak i osoby chodzące z kijkami, bo oferujemy możliwość przebiegnięcia albo przejścia z kijkami. Jest to już 9. edycja. Bieg ma na celu upamiętnienie historii cichociemnych, których zrzuty odbywały się w okolicach naszej gminy, w okolicach gminy Dąbrówka.
Mhm.
Bieg jest przełajowy po bardzo trudnym terenie leśnym, z bardzo trudnymi drogami do przebiegnięcia.
W końcu to jest bieg cichociemnych, nie może on być prosty.
Tak jest, dokładnie. Natomiast w przepięknej scenerii, w przepięknej atmosferze. Jest to kameralny bieg, z reguły uczestniczy ponad 200 zawodników i mamy stałych uczestników, którzy przyjeżdżają do nas co roku. Ja również będę startował po raz 9, bo od samego początku biegnę i mam pewną satysfakcję, bo jak pierwszy raz brałem udział w tym biegu, byłem jedynym mieszkańcem naszej gminy, który brał udział w tym biegu. Natomiast w tej chwili, po 9 latach biegających mieszkańców naszej gminy jest zdecydowanie więcej, także już nie jestem sam, a nawet już w tej chwili bywam pokonany przez innych mieszkańców.
<laughs> Ja myślę, że mają radość mieszkańcy, jeżeli pokonają swojego wójta, <laughs> żeby się z panem zmierzyć.
Ja też zapraszam.
Tym bardziej, że tak jak już pan powiedział, pan ma trening, bo pan startuje już od samego początku.
Tak.
No dobrze, a mnie też bardzo cieszy to, że sport jest połączony z historią, bo jeżeli mówimy o cichociemnych, pan powiedział, że jest około 200 numerów startowych, natomiast jeżeli chodzi o liczbę cichociemnych, to jest liczba 316, więc szanowni państwo, zapraszamy.
Tak.
Może byłoby pięknie, gdyby do tej liczby dobić.
Zapraszamy.
Zrzutów było 82, więc też całkiem niedużo, a jeden z tych rzutów był w gminie Klembów.
Tak. Między kruszem a tłuszczem.
Między Kruszem a Tłuszczem. Cudownie się rozmawia. Jest dużo jeszcze rzeczy, o które chciałabym pana zapytać, no ale tutaj audycja jest nieubłagana, czas mija.
Czas biegnie, tak?
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja również bardzo ci dziękuję.
Moim gościem był pan Rafał Mathiak, wójt gminy Klembów.
Dziękuję.
Za spotkanie i uwagę dziękuję państwu.
Dziękuję.
Aurelia Sobczak. Do zobaczenia.
Do widzenia.